Witam, to ja. Chciałem wam powiedzieć parę słów odemnie. Po pierwsze, zamierzam zrobić Q&A, więc dajcie pod tym filmem pytania, a ja na nie odpowiem. I tak. Te komentarze o treści erotycznej będę od razu banował i usuwał. A więc bądźcie tego pewni. A więc wiedzcie to. Drugie, nigdy nie wyznaczałem wam żadnych celów, nie prosiłem was o łapki w górę, subskrypcje. Raz tylko prosiłem o komentarze i tych komentarzy więcej nie było. A jeżeli chodzi o łapki w górę, to mam 16 subów. I pod filmem jedną łapkę w górę, więc naprawdę nie chcę być żulem i żebrakiem o łapki w górę, ale po prostu chcę, żeby mój film był lepiej aktywny. Bo zawsze marzyłem o tym, aby coś nagrać na YouTube. No już nie proszę was, aby na przykład pod filmem było, nie wiem, no 50 łapek w górę. Nie, nie proszę was o to. Żeby chociaż było te 5-6 tych łapek. Jeszcze jedno. Ostatnio spadają mi drastycznie suby. Miałem ich 20. Nie, chyba około 19. Mam 16, a więc też napiszcie w komentarzach, co zrobiłem źle. Jeszcze jedno. Jeżeli nie będzie więcej komentarzy niż było jutro na kamerze i to puszczę, potnę Staszka. I ten banan będzie na pół, a więc chyba nie chcecie robić krzywdy Staszkowi. Nie chcecie tego. A więc to